Mieliśmy kiedyś w Opusie praktykanta, takiego bardzo sympatycznego chłopaka, który siadał z nami i wymyślał, brał udział w sesjach kreatywnych. Przyszedł pewnego razu i w ogóle się nie odzywa. No i pytamy się go, słuchaj, co się dzieje, jakiś gorszy dzień? On mówi, nie będę, nie będę już się z wami dzielił moimi pomysłami, bo rozmawiam z mamą. Mama powiedziała, że jeżeli podczas bezpłatnego stażu powiem wszystkie swoje pomysły, to potem zostanę bez nich na resztę zawodowego życia. To jest oczywiście autentyczna historia, przykład humorystyczny, ale jak to zrobić, żeby nie zostać bez pomysłów na resztę życia, a nawet kiedy się je ma, żeby nie były to w kółko te same pomysły i żeby nie zjadać własnego ogona. Pierwszy, najważniejszy warunek to jest ciągle karmić umysł, ciągle karmić mózg. Podstawowa zasada karmienia mózgu polega na tym, żeby trzymać kontakt z bazą. To znaczy nie zamknąć się tylko w bańce swoich wąskich bądź nawet szerszych zainteresowań. Nie oglądać tylko tego, co nas e, ciekawi, nie słuchać tylko takiej muzyki, którą e, lubimy i nie orientować się tylko w rzeczach, które nas bezpośrednio dotyczą i które są ważne dla nas i naszych znajomych. Nie musicie kochać koreańskiego popu, żeby wiedzieć, że jest bardzo ważnym kulturowym zjawiskiem na świecie. Nie musicie oglądać wszystkich sezonów sędzi Anny Marii Wesołowskiej, żeby wiedzieć, że niektórzy ludzie uważają, że to prawdziwy sędzia i piszą do niej listy, żeby pomogła im w ich sprawach. To pierwsza zasada. Druga zasada jest taka, żeby nie kierować się własnymi gustami. To rozwinięcie tej pierwszej. Co to znaczy? To znaczy, że nie musimy samych siebie przekonywać, że to lubimy. Nie musimy interesować się TikTokiem. On nie musi nam sprawiać przyjemności, ale starajmy się tego nie oceniać ze swojego punktu widzenia, ze punktu widzenia swojego gustu. Już starożytni mawiali, że D G C C, czyli de gustibus coś tam, coś tam. I wreszcie trzecia zasada. Ciągle dorzucać do pieca. Kojarzycie ten moment, kiedy oglądacie serial, prawda, na jakiejś platformie streamingowej i tam pojawia się takie pytanie continue watching? Macie doskonałe usprawiedliwienie dla tego, żeby zawsze wybierać tak. Bo liczy się to, żeby być na bieżąco i żeby przyswajać, przyswajać jak najwięcej. Bo, jak mawiali starożytni, takie będą outputy, jakie były inputy. Im więcej w siebie przyjmiecie, tym lepsze później będą rezultaty.